Siemaneczko, oczywiście charakternym. Yy... I co? Co mam do dzisiaj do powiedzenia? Karwasz, barabasz. Jak to mówi Marian Paździoch. Pomidorki. Każdy może sobie zrobić w domu. Koktajlowe. Ja sobie tu kupiłem takie nasionka. To możemy sobie posadzić w doniczce. Trochę tu jest ciemno, bo tu mam na dole takie pomieszczenie takie do, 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 do różnych takich tam prac. No i bierzemy sobie, powiedzmy, doniczki. Zobaczymy, ile tutaj mamy tych nasion, mniej więcej. Ale wszystkich i tak nie wysieję na pewno, bo nie zrobię tyle tego. No ojej. Zobaczcie, ile tutaj jest tych nasion. Trochę tu jest ciemno, no ale nieważne. Jak ja zawsze, jak robiłem sobie rozsady jakieś, no to co, nabieramy sobie ziemi. Jak są takie grupki, to sobie to rozdrabniam, żeby nie, nie były takie zgrubiałe. Ubijam. Też nie całą doniczkę ziemi. Kurwa, tu nie będzie widać. Ale to, tu jest zawsze taki, taki, taki rant. Do tego rantu sobie zawsze robię. Cyk. Słuchajcie, no pomidory są bardzo zdrowe. O ile się nie mylę, mają dużo magnezu, potasu. O ile się nie mylę, magnezu na pewno. Ale też jak na przykład kogoś łapią skurcze w mięśniach podczas po treningu czy coś, zacznijcie pić sok pomidorowy albo jeść dużo pomidorów. I codziennie soczek pomidorowy albo codziennie zjeść kilka pomidorów i na pewno, na pewno to pomoże. Też mówię wam, że pracowałem w firmie z nasionami i tam też robiliśmy tak, że mieliśmy z tyłu szklarnię i też, też sadziliśmy różne, testowaliśmy te, te wszystkie nasiona, co mieliśmy. Robiliśmy sobie też pomidory, paprykę, ogórki. No i zaobserwowałem też w swoim organizmie pewne zmiany, na, na lepsze oczywiście. Cyk.
Ogólnie tutaj z tyłu mam na, na tym zaznaczone, na torebce, że pod koniec, pod koniec lutego, koniec lutego, początek marca się powinno wysiewać, ale że tak powiem, no mamy pogodę jaką mamy. Wszystko jest trochę poprzestawiane niż to kiedyś było. Dlatego też, a jeszcze jedną sobie zrobię. Sześć mi i starczy mi tego. Trochę się martwię, bo nie ma słońca, ale no, żeby, żeby to wyszło z ziemi, to tam nie, nie, na razie słońce nie będzie aż tak bardzo potrzebne, ale, no ale później, bo też na parapecie sobie to postawię. To też chodzi o to, żeby mi się za mocno nie, nie zginały, bo one będą szukały słońca, będą się wyginać do słońca. Stół dębowy, najlepszy do tego, co tutaj sobie zawsze jakieś rzeczy takie robię, to bardzo, bardzo porządny stół. Karwasz, Kwasza Barabasza. I już teraz sobie tą ziemię spryskuję wodą. Tak dosyć solidnie. No i później oczywiście będę to przesadzał w dużą, w duże doniczki, większe. I oczywiście jak, jak będzie trzeba, no to się w tej większej doniczce potem wbija coś tam, jakiś, jakiś kijek można wbić, cokolwiek można iść, gdzieś zerwać kijek, obrać z, z tego, ładnie wysuszyć sobie, żeby to też ładnie, ładnie wyglądało. I wiadomo, roślinka też ona jest żywym, żywą istotą. Dla mnie bynajmniej, tak to odbieram, to jest żywa istota i o nią też trzeba zadbać, tak żeby miała ładnie, żeby miała tak jak powinna mieć, a nie żeby miała syf. Ładnie ziemia musi być wilgotno, żeby to wszystko dobrze rosło. I teraz, jak mamy nasionka. Kurde, muszę to czymś to najlepiej rozciąć. No dobra. To nie. Co, my, co, czym to zrobić dziurkę? Taką. O! Jak znalazł! Długopis. Robimy sobie dziureczkę ładnie na środeczku. Cyk. Cyk.
Tylko też tak, żeby nie za głębokie te dziurki były. Ja tak robię maks centymetr. Ile nam tu napisali? Yy, od centymetra do dwóch maksymalnie. No to ja tam wolę zrobić troszkę mniej. Łatwiej jest potem, yy, żeby to nasionko się wybiło. Tu najlepiej jak ktoś ma... Ja mam akurat małe dłonie i, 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 i drobne paluszki. Dlatego mi to jest troszkę łatwiej niż niektórym będzie robić. Ale to nie jest też takie proste. Cyk. I po prostu zagarniam tą ziemię. Dlaczego sobie zlałem ziemię przed tym, przed posadzeniem? Dlatego, że później jak się pryśnie ziemią, to jest bardzo malutkie nasionko i pomidora i one potem może nam wypłynąć. Dlatego też robię tak, że pryskam czymś takim, takim, yy, takim czymś tam, nie wiem jak to się nazywa. Mniejsza z tym, ważne, że jest. Cyk. I no słuchajcie, macie wtedy swoje pomidorki, takie małe koktajlowe. To do sałatki jakieś, czy do śniadania, tak żeby sobie przegryźć. To jest bardzo, bardzo fajna opcja i nie musimy kupować tego. Sami wiemy, jaką daliśmy ziemię. Sami wiemy, czym to podlewamy, jak o to dbamy. No dlatego... Kurde, tak będę brudny. Dobra, mniejsza z tym. I, że tak powiem, wiemy, co jemy. A wiecie, jaka satysfakcja jest, jak sobie sami coś zrobimy do jedzenia, wyhodujemy sobie sami. To cieszy o wiele bardziej. Kurde, gdzieś mi przepadło jedno nasionko. Dobra, damy dwa. Najwyżej wyrośnie dwa i sobie wyrwę, potem wyciągnę i, i rozsadzę. Bo już mam mokre palce od tej ziemi. O, poszło. Cyk. Dobra, zrobię tak. Bo mi się łapa klei. I cyk. No i słuchajcie, takie coś. Nie trzeba mieć ogródka. Nie trzeba mieć jakiejś tam ziemi. Tak naprawdę można sobie to postawić na parapecie. Tylko też trzeba też obserwować, czy nie wygina się do słońca za mocno w którąś stronę. Myślę, że sześć takich mi starczy. Albo jeszcze sobie trochę dorobię, ale No, mam jeszcze cały marzec na to, żeby, żeby to wy-, wysadzić. Na razie zrobię te sześć, zostawię sobie te nasionka. Gdzie, która strona ja to otworzyłem, którą stronę? Tak, zostawię sobie te nasionka. I będę miał i tak jeszcze na później. Zobaczę teraz, jak, że tak powiem, no trochę przed czasem to posadziłem, ale jak to jest w domu, to moim zdaniem to będzie gitara. Nic się, nic się złego tutaj nie wydarzy. No i co? Czekać teraz yy, do momentu, a, aż zaczną rosnąć ładnie. Zaniosę sobie tam, gdzie mam wszystkie kwiatki, albo, albo do siebie wezmę na parapet. I ważne jest też to, żeby ta ziemia była wilgotna, żeby to było podlewane na razie. Nie zwracajcie uwagi tu na bałagan i, i, i tego, bo to mówię, takie jest pomieszczenie, gdzie takie rzeczy właśnie sobie robię zawsze. Czy ja tam, czy mama. Takie rzeczy sobie tutaj robimy przeważnie. No i polecam każdemu, bo nie jesteś od nikogo uzależniony. Kupując w sklepie nigdy nie wiesz, czy, czym to było podlewane, jak to było, czy, to, czy tam nie była walona chemia w to, a tak na, żeby to jak najszybciej urosło. A tak przynajmniej sobie widzisz, jak to dojrzewa, jak to rośnie. Jak wyjdzie z ziemi, będą takie malutkie, potem jak są takie, a potem urośnie ci tak, takie, takie duże. I zobaczycie niektórzy, którzy tego jeszcze nie robili, bo to głównie mówię do tych, którzy, którzy nie wiedzą, że takie coś sobie mogą zrobić. Zobaczycie, jak to, jak to cieszy, że możecie sobie sami zrobić to takie, takie pomidorki wam wyjdą koktajlowe, bo to nie są duże pomidory, ale są bardzo dobre w smaku, bo, bo już takie kiedyś miałem i, i byłem zadowolony z tego. A zwłaszcza nadają się do jakichś takich sałatek, do czegoś takiego, no to jak najbardziej się nadaje. I mówię, jak potem podlewać to, to właśnie też w ten sposób, że pryskamy sobie, o cyk, po trochu, żeby po prostu nie wypłukało nam tych nasion, bo one są bardzo malutkie, bardzo leciutkie. Jak my nalejemy wody, no to tamta woda może nam wy-, wypłukać te nasiono też. Dlatego ja zawsze już spryskuję ziemią przed wsadzeniem do ziemi. Spryskam sobie ziemią, także potem już teoretycznie nie muszę nawet podlewać. No i potem to tylko kwestia tego, po kilku dniach myślę, że, że wyjdą z ziemi, no i żeby o to dobrze zadbać i obserwować, żeby się nie, nie wyginały do słońca. Trzeba musi być na jakimś odpowiednim, yy, w odpowiednim miejscu nasłonecznionym musi to stać, tylko że jak widzicie na razie słońce no ciężko, yy, no ale dlatego też zrobiłem sobie sześć na razie. Myślę, że, że wszystko będzie z nimi dobrze. No i to by było na tyle. Także polecam.
Kupić sobie nasiona pomidorów koktajlowych, malutkich i zrobić sobie w domu w doniczce. Wiadomo, potem przesadzam do większej doniczki i też unikam, żeby jak najmniej potem jak już krzak wyrośnie, żeby to jak najmniej przenosić, jak najmniej przesadzać, bo też roślina się stresuje. I wytwarza coś takiego jak stres, hormon stresu, rośliny się normalnie stresują. Jak my będziemy to ciągle, bo potem urośnie, będziemy ciągle nosić tu, tam, tu, tam, to ona się zestresuje i ona nie będzie rosła, bo ona yy, także, że no będzie zestresowana i, i po prostu na nas też stres źle działa, na ludzi i na rośliny też. No i to w sumie tyle w temacie pomidorków. Polecam każdemu zrobić sobie takie pomidorki u siebie w domu, na parapecie, mieszkasz w bloku, obojętnie gdzie, możesz takie sobie zrobić. I nie ma żadnego problemu, a zobaczysz, jaka będzie satysfakcja, jak będziesz mógł jeść swoje pomidorki, które zrobiłeś, nie mając ogródka, nie mając teoretycznie do tego warunków, a jednak zrobiłeś, bo chciałeś sobie zrobić. No i trochę pomyślałeś i zrobiłeś, także pozdrawiam yy, charakternych, pomidory tylko dla charakternych, a, a dęte parówy nie wpierdalają te kurwa marketowe pomidory, które jak kroisz, to kurwa więcej wody wyleci. Sama woda praktycznie. I są takie na, no, zresztą jak się spojrzy na takiego pomidora, to widać, że, że on jest jakiś, jakiś inny, jakiś dziwny. Taki jest w ogóle twardy, taki... Yy, przekroisz to, to leci, leci ta woda z tego. Jak miałem swoje pomidory, to miałem takie duże, jak ja to kroiłem, tak szynkę i praktycznie tego soku to mało co z tego leciało. Także polecam i pozdrawiam. Trzymajcie się.